Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil i witam was w kolejnym odcinku Survival Games. Dzisiaj po raz kolejny jesteśmy na moim serwerze S G, także zapraszam was też I P serwera S G kropka craftgames kropka P L. S G Join dziewięć, z tego co się orientuję, podobno zaraz startuje. No, gracze mieli reakcję, rację, także startujemy. Start, e, jak to było? S G Start. Okej. E, każdy Super V I P może startować arenę, także jeśli chcecie, to też możecie zakupić i sobie za każdym razem startować. Chyba o wybranej porze, nie wiem. Okej, i lecimy. O Jezus, zlagowałem się. A, nic fajnego. A, nie zdążyłem wziąć. Dobra, uciekamy. Nie wziąć, tylko wziąć chyba. Nie wiem, nieważne. Biegniemy do skrzynek. Nie włączyłem czatu też, to zaraz to zrobię. O Jezu, ale on zasłania. Okej, okej, okej. Mam nadzieję, że jako pierwszy dobiegnę do tych czterech skrzynek i nikt się tutaj perłą nie tepnie. I u-, uda mi się wziąć miecz, zanim któryś tutaj z tych panów właśnie dobiegnie. Także lecimy. <laughs> Pusto. Dobra, jest miecz. Założymy klatę i zaraz fight, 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 fight. Okej. Jest żelazny. Mhm, mhm, mhm. To już sobie powalczyłem. Już sobie powalczyłem. Dobra, złapałem go i teraz muszę uciekać. Ojeju, jeju, jeju. Ciekawe, czy ten ziomek nas goni. Tak. O, ale odpuścił, jak dobrze, że odpuścił. Jakie to było dobrze, <laughs> dobre zagranie z jego strony. Dzięki, że odpuściłeś, uratowałeś mi żyć. Żyć. Teraz cię muszę ale dopaść, wiesz? Teraz, zaraz cię tutaj jakoś tak bokiem zajdziemy na shifcie na razie. Ale zaraz się powinniśmy odbić. Oni się tam we dwóch biją. Zaraz obaj dobiegną do tego pana. A, zauważył mnie, dobra, nieważne. Giń, giń. I giń. Fuck, zabił mnie, no kurw. Dobra, mniejsza z tym. Zaraz się jakaś arena powinna zwolnić i zaraz sobie na nią wejdziemy. Tylko czekam teraz na nią. S G Join dwójka, okej, dawno nie grałem na dwójce. Możemy sobie też um, zmniejszyć ten czat. Szkoda, że pre-, przegrałem dwa. S G Start. trzynaście osób, zaraz pewnie powbijają. Tak, wbijają. Dobra, to już możemy startować. osiemnaście, osiem, siedem, sześć, chyba pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, ja biegnę od razu w tamtą stronę. Jak zwykle zresztą do skrzynek, które znam. Ehm, tum, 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 tum. Poznałem tutaj też nowe skrzynki, także chyba znam większość skrzynek po drodze, jakie można zobaczyć idąc tędy. Ale zresztą jak zwykle zawsze idziemy najpierw do tej. Tam jest jeszcze w jednym domku druga. Także zaraz wam pokażę tu wszystkie skrzyneczki, jakie znam. Okej, mamy już to. Teraz, teraz ten gościu chyba tam idzie. Nie, nie idzie tam. Dobra, to ja sobie jeszcze wezmę z tego domku tą skrzyneczkę. Okej, mam ją.
Strzała, ale gówno. Yy, lecimy dalej. Tutaj jest już jakiś gościu, który zaraz sobie zginie. Gin, gin, gin. Dobra, mamy spodenki. Super, fajnie. Cieszę się. Teraz lecimy do tego domku. Tam już ktoś jest, ale też zaraz go stąd wykurzymy albo zabierzemy jego itemy. Także don't worry, be happy. Co wyleciał, prawie gówno ma, także nie ma problemu. A frag zawsze jest. Nie uciekaj w tą stronę. Czekaj na mnie. Jeszcze mi się zbagował, no dodatek źle go widzę. Jezu, nie bij mnie tak, jak ja cię źle widzę, patrzcie. Okej, dobra, zginął. Um, czy ktoś tu jeszcze jest? Ja bym się wrócił do tego domku i się, znaczy inaczej, do tego, do tej stacji benzynowej się upewnić, czy na pewno... Tak, wszystko wziął. E, zjemy sobie rybeczkę. Um, I teraz mamy opcję, albo polecimy do kuźni, e, czy jakoś tak, albo lecimy na tamte domki. Na tamtych domkach wiem, gdzie są skrzynki, ale w kuźni jest w sumie bliżej. Także idziemy raczej tędy. Dum, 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 dum. Okej. Okay. Um, zaraz, zaraz będziemy tutaj. Tam się ludzie gdzieś biją tymi piorunami. O, jak fajnie, że ktoś to zatkał tą lawę. A wszędzie workbenche poustawiane, no nieładnie. Okej, dużo jedzenia, pasuje mi to, zaraz sobie hełmik założymy lepszy, jeszcze przydałaby się nam klata i tak dalej, ale nie będę narzekał, choć w sumie mam komendę kit super V I P, który by mi dał całe skórzane eku, jednak nie chcę mi się tego wykorzystywać, nie będę oszukiwał. Okej, zjemy sobie dalej rybkę i lecimy do kolejnego miejsca, w którym możemy spotkać potencjalne e, żelazne miecze i tak dalej. Okej, wiem, że jeszcze tutaj jest, w tej jednej tam w wodzie jest e, skrzynka, ale oleję ją. Totalnie nie chcę się e, po nią iść. Okej. Patrzcie, ile workbenchy ktoś sobie poustawiał, spoko. Śmiesznie to nawet wygląda. I założymy sobie budki. Tum, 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 tum. Tutaj widzę, że ktoś zepsuł te liany, to i tak chyba zaraz sobie użyjemy. O, jak fajnie, dobra. Ehm, założymy sobie to. I chyba nie będziemy nic zmieniać, bo żelazna siekiera jest chyba taka jak, jak, jak kamienny miecz, z tego co się orientuję. I mam nadzieję, że to prawda. Dobra, powspinamy się na tych workbenchach, chociaż są dwie drogi, jak się tu in, in, dwie inne drogi, jak się tu dostać. Jednak, skoro jest, to czemu by nie? Czekajcie, jak on tutaj wbijał? Tak? Aha, dobra, tak. Patrzcie, jacy ludzie są sprytni. Jak super, warto było tu naprawdę przychodzić. Jak się cieszę. Się cieszę, teraz pocisnę każdego. Choć w sumie na poprzedniej arenie też miałem żelazny i raczej gówno mi to dało, ale to, to, to nie moja wina. Ja bym, ja bym wygrał, o. Okej, tutaj zazwyczaj to jest tak duża mapa, że jest naprawdę ciężko znaleźć niektórych ludzi, a oni też się nie kwapią, żeby przyjść na spawna. No nic, przeżyjemy to jednak. Lecimy po kolejną skrzyneczkę.
Okej, dobra, jesteśmy, przekopaliśmy się. Czy to, nie wiem, czy to się mówi przekopaliśmy, nieważne, w każdym razie jesteśmy po drugiej stronie i teraz możemy się wrócić tą samą drogą, którą tu przyszliśmy, ha ha ha. Dobra, lecimy do kolejnych dwóch, trzech skrzyneczek, które są tam. Tum, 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 tum. Nawet nie wiem, co to może być za budowla, to jest chyba jakaś szklarnia, coś takiego, mam nadzieję, że się nie mylę. Choć nie wiem, co autor miał na myśli, budując to miejsce. Pewnie po prostu dobre miejsce do ukrycia skrzynek. Okej, już jedna skrzyneczka spogląda na mnie i mówi: weź mnie, ale cię biorę, skrzyneczko. Ym, dobra, teraz na górę, w tą stronę zabierzemy sobie tą skrzyneczkę. Nikogo tu raczej w pobliżu na razie nie widzę, także też spoczko. Tylko lepiej jednak jak się kogoś widzi, bo wiesz, że skoro ty kogoś widzisz, to możliwe, że masz nad nim przewagę. Jeśli nie widzisz przeciwnika, to, to teoretycznie on ma nad tobą przewagę i może cię pocisnąć. Chyba że masz dobre E Q i go pociśniesz, zanim on zdąży cię zabić, ale zazwyczaj jak ktoś wchodzi ci w plecy, to jest ciężko ogarnąć się co i jak się dzieje. I najczęściej się po prostu pada. Okej. Lecimy po ostatnią skrzyneczkę na tej, w tej budowli. Jest dokładnie w tym miejscu. No i niestety nic ciekawego nie mamy, może poza jedzeniem, które weźmiemy i wpieprzymy jak to porządny survival gość. Okej. A, ale parkour. Jak? Fuck. <laughs> Nie doskoczyłem, prawie się zabiłem. Ale to nic. Ryzyk fizyk. Gdzie teraz mogą być ludzie? Czekaj, Weatherster. Sunny. Nie chcę, żeby deszcz padał na moim nagraniu. O, zaraz się powinna zrobić bezchmurna pogoda. Czy tam kogoś widziałem? Nie, to pewnie tylko szyby. Okej, nie, myślałem, o tak, deszcz. No nie, myślałem, że deszcz ustał, jednak nie. E, dlaczego pada? Nie wiem, jak się zmienia pogoda, mniejsza z tym. Zaraz napiszę całemu serwerowi, żeby poszli spać. O. A nie, już przestało padać, spoko. Czyli jednak to ma trochę opóźnienie. Idziemy do kolejnych dwóch skrzyneczek, ale jak na razie nie ma tutaj żadnego gracza. Boże, ale nuda. Przydałaby się jakaś walka, ta arena jest po prostu za duża. Nie wiem, jak projektanci mapy podobno mają robić kolejne, no i polecam już robić trochę mniejsze, bo nikomu się nie chce biegać na takich arenach. Tutaj sobie ktoś postawił łódkę, żeby sobie popływać, to, to my sobie popływamy. Okej. Brum, brum, brum. Okej, i dopłynęliśmy na miejsce docelowe. Mm, <laughs> Teraz ciśniemy na górę. I z tego co wiem, to jedna skrzyneczka jest tutaj. I tak już się do mnie uśmiecha. O, ender perły, spoko. I weźmiemy to, resztę olejemy. I piętro wyżej.
Tylko enderperły sobie przełożę gdzieś tu, ok. I teraz parkour. Parkour by Evil. Haha, ale mi się udało. I drugi żelazny mieczyk, spoko. Nie mamy z nikim sojuszu, także nie mamy nawet komu go dać, ale zawsze lepiej mieć niż nie mieć. I zawsze lepiej, żebyśmy my to, żebyśmy to my mieli, a nie załóżmy nasz przeciwnik, także spoczko. Ciśniemy na spawna i zaraz zobaczymy, co się dzieje. Co się dzieje? Gdzie są jacyś gracze? O, jest, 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 jest! Dlaczego mi się wszyscy źle pokazują? Dobra, go pokonamy jak nic. No, wiedziałem, to było dosyć oczywiste, że nie ma z nami szans. O, i widzę, że ktoś tam jest, także ciśniemy w tą stronę. Tum, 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 tum. Tylko to są takie budynki, że jak ktoś wbije do środka, to go nie znajdziesz, dopóki z niego nie wyjdzie. I teraz tak, gdzie on mógł się ukryć? Tutaj kogoś widziałem? Nie, to jest... To mi się może zdawało. Dobra, wiecie co, chyba nie będziemy krążyć między budynkami, bo to w sumie nic nie znajdziemy ciekawego, a pewnie ktoś nam jeszcze może w dupę wejść, jak jakiś ninja czy coś. O, tu chyba jest, tu jest, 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 widzę go, widzę go, widzę go. Zaraz go wjedziemy mu w dupę, właśnie wam pokażę, o co chodzi z tym chodzeniem takim idealnym. Patrzcie, on teoretycznie tu jest, no nie, ale patrzcie, już go nie ma. Nawet nie zauważył, z której strony, nie wie kompletnie, co się dzieje i pada. Teraz e, list. Tel Niku, chodź na spawn. Okej, zaprosiliśmy go na spawna, zaraz powinien przyjść, jeśli nie przyjdzie, to go zabiję i zbanuję i w ogóle ban I P. Okej. E, taka mała, krótka informacja, która przerywała film. E, z tym gościem się dosyć długo goniłem. Jeśli nie chcecie tego oglądać, jak gadam ciągle faktycznie bez sensu, to polecam wam zajrzeć do opisu, tam macie dokładny link do minuty, w której tego gościa już zaczynam gonić i nie musicie słuchać tego przez, e, gadania przez jakieś, nie wiem, chyba pięć sześć minut, także zapraszam. Dobra. To ciśniemy, ciśniemy na tego spawna. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Okej. Jak coś, to teraz nagrywam w innej rozdzielczości, nie wiem, czy wiecie, bo mi Citrox narzekał, że są czarne paski. Mi szczerze mówiąc to nie przeszkadzało, ja lubię nagrywać na full screenie, no ale skoro em, były te czarne paski i wam to może przeszkadzało, nie wiem, no to doszedłem do wniosku, że będę nagrywał teraz w takiej rozdzielczości, w jakiej e, są te filmy, także, także tyle, okej. Dobra, gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz jest ten ziomek? Ehm, zespamujemy mu. Choć szczerze mówiąc nie wiem, czy nagrywam w dobrej rozdzielczości, bo stawiłem siedemset dwadzieścia p, a nie wiem, czy nie miałem tysiąc osiemdziesiąt. No ale to nic, nie wiem, czy chyba siedemset dwadzieścia p to jest H D, a siedemset chyba, a sorry, tysiąc osiemdziesiąt to jest Full H D. Nie wiem, nie ogarniam tych rozdzielczości, ale mam nadzieję, że mam rację. Okej, perły, dobra, lecimy na perłach. Nie będziemy tam po prostu hasać. O super, to się tepłem. To się tepłeś, Evil. Jezu, jeszcze mnie drzewo pewnie zabije. Dobra.
Kicamy po drzewach. Fuck, no i nie widziałem, gdzie ten piorun uderzył. Dobra, nieważne, wydaje mi się, że gdzieś w tą stronę powinien on być. Zaraz poczekamy na niego. Czy on jest gdzieś tutaj? Panie piorunie, proszę, żebyś pan uderzył. Tu nic nie ma. Tak, jest tam, dobra. Widzę, że chyba się nie kwapi, żeby przyjść na tego spawna paruwa leśna. Zaraz zobaczymy, tepniemy się i zjemy sobie coś przy okazji. Okej, prędzej chyba sam bym dobiegł, niż ta perła by mnie tepła. Ale to nic, dobra. Kurde no, chodź na spawna, nie przedłużasz mi odcinek jakoś niepotrzebnie. Tum, tum, tum. Tam jest, dobra. Idziemy już. Jeśli go nie znajdę tak za szybko, to po prostu zrobię, e, jak to tam, to, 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 to przyspieszenie, takie nitro straszne, no i się spotkamy tam. Ale chyba zaraz go tutaj dopadnę. Dopadnę i zgwałcę. Jak to prawdziwy drwal pedofil. Okej. Tutaj chyba jeszcze musimy iść w tą stronę bardziej, tak mi się wydaje. Że on gdzieś tutaj się może kitrać. Ja szczerze mówiąc, no nie mam pojęcia, co on tutaj zrobił. Po co on się tak chowa. Tylko przedłuża arenę, nie wiadomo po co. Jeśli zobaczę, że on się tutaj kitra gdzieś tak w drzewach, żebym go nie znalazł, to po prostu dostanie bana za przedłużanie aren. No i teraz mi powiedzcie, gdzie on jest. Albo w ogóle czekajcie, odciszę ten czat i zaraz ten telniku, mm, inaczej. Te, Control Shift, działaj. Telniku. Jesteś, odpisz, bo cię kiknę z areny. Okej. Dobra, napisaliśmy mu tak, mam nadzieję, że coś odpisze na to. Um, hem, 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 hem. Bo inaczej będzie niemiła sytuacja taka, że będziemy go niestety musieli wywalić. Czekajcie, gdzie te pioruny biją? No kurde, nie umiem zlokalizować celu, nie mam X-raya ani nic. Nie mam tak samo jak Citrox, że mi się nie odświeżają to po prostu. Ale okej, zaraz tu się go wyczai. Um, zaspamujemy go trochę. Nie wiem, czy on pisze, czy nie, może nie umie. Nie wiem, w każdym razie nie wydaje mi się, żeby ta sytuacja powinna mieć miejsca. Gości od razu powinien iść na spawna. Ja też się tam uda, udam, jeśli go nie znajdę, to po prostu e, dostanie zasłużonego bana. Tum, tum, tum. Tak, faktycznie ja i te pani się tymi perłami to było bez sensu. Straciłem tylko dwa i pół serduszka, a on totalnie nic nie zrobił. Tum, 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 tum. Niektórzy mają takie e, tem, albo inaczej kick, da, Wirus, wyrażaj się. Okej. Um, hum, hum, hum. Niektórzy po prostu mają taki sposób na przeżycie, że po prostu stoją sobie gdzieś, idą na sam róg mapy i czekają, aż wszystko, aż ktoś po prostu się powybija. Na samym końcu ostatnia osoba zrezygnuje, bo ile można na kogoś czekać. E, jeśli go nie zobaczę na spawnie, to on dostanie tego klika, bo ja już zdążyłem dolecieć na spawna, to on powinien dwa razy już tu być. Okej, zaraz zobaczymy, co się z tym panem dzieje. Nigdzie go tu nie widzę, także niestety... O, jest, mister Scorpion. Dobra, tell mister Scorpion, znajdź mi tego typa. Scorpion, znajdź mi tego typa. Zobaczę jeszcze list. Tam jest, w tamtą stronę. Gdzieś. Zaraz mi pokaże ten cel. I poprowadzi mnie do celu i zabijemy go. Przepraszam, że ten odcinek jest taki długi i naprawdę nie skupię się na walce, ale to ewentualnie jakoś to, nie wiem, zrobię tam, że przytnę. Nie wiem, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. E, nie mam pojęcia, co mam naprawdę z tym zrobić, ale to już chyba polecimy tak jak ten. Najwyżej, albo w sumie, nieważne, w opisie już będziecie mieć pewnie link, w którym momencie. Kościół z dachu z obsydianu, spoko, tylko ja nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, gdzie to jest, daj kordy. Um, hem, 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 hem. Po kordach powinniśmy raczej dać radę. Hmm, jaki może być kościół? Dobra, X jest w tą, dobra. Dobiegniemy. Tum, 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 tum i Z jest w tą? Nie, w tą drugą, dobra, to już wiem, gdzie to jest, chyba tam. Tak, no ale typek powinien się pospieszyć, a nie od razu latać po tych skrzyniach jak jakaś parówa leśna. Dobra, wiem, gdzie on jest. I teraz tak, okej, jest na samej górze chyba nawet z tego co widzę, ale taka walka jak chyba Wolverine z tym swoim bratem, z Szablozębem, czy jakoś tak. Oni też walczyli tam w tym, nie wiem, jakimś Wolverine Geneza bodajże się tak nazywał ten film. Też walczyli na takim szczycie, tylko że ten ziomek to nie mój brat. To po pierwsze, a po drugie, gdzie jest Skorpion? Powinien mnie tu jakoś pokierować lepiej. Ho, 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 ho. O, skrzyneczka pusta. Mm, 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 mm. Jej, gdzieś tu mi ktoś rzuca. Ale nie widzę go dokładniej. Kurde. Na górę, dobra, idę na górę. Jezu, ale się patrzcie, jak się ludzie niektórzy potrafią skitrać, żeby odcinek był długi i nudny. Długi i nudny odcinek przez to. Żal. Gościu powinien... O, patrzcie, jak się kitra. No po prostu to są parówy leśne. Eee, co za nobek. No, spadaj stąd. No i co, ja go nie dosięgnę i on mnie też nie dosięgnie. No wiesz ty co, stary. To jest tak nie fair zagranie. Ta sojusz z Similachę. Lachociągu. No i co, ją jeszcze zabiję teraz pewnie? Giń, kurde, no! I wygrałem i dziękuję, dobranoc. No i tak to się powinno robić. Dobra, także dzięki za odcinek, przepraszam, że taki długi, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. E, także trzymajcie się, ten gościu zaraz zostanie bana za przedłużanie areny. Do kolejnych odcinków, no i cześć.